Witam królowe, zapraszam do rozkładu o miłości, o relacjach. Co do Ciebie, królowo? Co masz usłyszeć na ten czas? No, energetycznie, co tam się gdzieś tam zbiera do Ciebie albo wokół Ciebie. Proszę sobie wybrać wachlarzyk. Są dwa wachlarzyki, jeden z perfumami, drugi z pomadką, więc wybierajcie sobie wachlarzyk. No, ja zaraz odczytam energię dla tych grup. Dobra, zaczynam od perfum, od pierwszej grupy. Ten wachlarzyk tutaj chowam. Jaka jest dla Was informacja? Co tutaj macie usłyszeć? Bardzo romansowo, namiętnie, szaleńczo, ale jakieś wariactwo tutaj jest. Niekoniecznie spokojnie. Takie są jakieś tutaj szarpanka. Może przybyć do ciebie, wiesz, taki kochaś, taki on jest rozjuchany, energetyzowany czymś taki, wiesz, ale sam nie wie, czego chce i tak cię tutaj ociera się o ciebie, tak cię potrąca, zaczepia. No, tak wizualnie, wiesz, może być taki atrakcyjny, że się akurat tobie będzie podobał, że cię będzie, no, tak przyciągał. No i ty też tutaj w takim dylemacie, brać, nie brać, wchodzić to nie wchodzić, no tak tutaj to wygląda. No ale co? Karty mówią wprost, nie licz tutaj na miłość. Możesz liczyć na dobrą zabawę, na randeczkę, na flirt, na jakieś tam przyjemności. Takie, wiesz, chwile szaleństwa, ale się nie zakochuj. I nie licz na to, że on zostanie długo. W ogóle sobie masz nie wyobrażać, że to jest ktoś do relacji życiowej. To jest takie, wiesz, przywiał wiaterek takiego tutaj pana i zaraz go gdzieś powieje z twojego życia, bo on tutaj ma na długo się nie zatrzymać u ciebie. Żebyś wiedziała, czarowne to może być. Takie, wiesz, pociągające. Fajnie możesz z tym wibrować, ale weź to tak, wiesz, na miękko, żebyś się tutaj jakby nie, no tak nie ukorzeniła w tym wszystkim. O to chodzi, to masz usłyszeć. Jeśli chcesz randki, chcesz flirtu, bierzesz i nie oczekujesz, bawisz się i lecisz dalej. Ty też masz się tutaj nie zatrzymywać, karty mówią, bo to nie będzie ci potrzebne, to nie z tym panem, nie, nie, nie. Z nim się tylko przyjaźnie bawię, spotkam, wypiję sobie z nim kaweczkę, drineczka i papa, lecę dalej, nie ma mnie, adios. No dobra, takie rzeczy. Może ci się sobie bardzo spodobać, bardzo was złapie taki zapłon, ale to jest krótkotrwałe.
No i też są tutaj tak, to wiesz, to ma swoją energię takiej lekkości, jakiejś takiej frywolności, także na chwilę fajne, ale żeby się w tym tak nie zamaczać, nie wchodzić w to emocjonalnie, bo by nie było korzystnie, no. No dobrze, no to tyle miałaś usłyszeć, romansik, flircik, jeszcze aniołeczki, zobaczymy co szepną. O, jeszcze dopowiedziały, istnieje coś lepszego, tak, tak, to żebyś wiedziała, że właśnie to, co powiedziałam, to jest taka chwilóweczka to, bo dla ciebie do takiej drogi, wiesz, takiej stabilnej, no takiej jak ty chcesz, takiej poukładanej, spokojnej, to istnieje coś lepszego i ty idziesz właśnie w kierunku tego, a to jest po drodze. Może będzie z tego ważne doświadczenie też potrzebne, staje na twojej drodze, taki przystanek tutaj jest, ale dla ciebie do życia konkretnie istnieje coś lepszego, ktoś inny, więc wiesz, to nie ta relacja. No, to tyle było dla tej grupy. No, teraz sobie zobaczymy pomadkę, co dla Was jest, jeśli chodzi o najbliższy czas. No proszę, taki romantyk, podrywacz. Skąd wyłazi, z czym przychodzi? Fala miłości nadchodzi. Teraz zwróć uwagę, czy ty z tą falą płyniesz, czy on przypływa, bo on może przyjść taki, wiesz co, taki wzdychający, taki biduleniek, o jak on potrzebuje przytulenia, czułości, taki ojej, jej, jej, tak wiesz, tak będzie na tobie tak emocjonalnie, no to ty, o, no to tak, to ja też, no to ja cię przytulę i będziemy się przytulać. I od tego przytulania może się zrodzić zaangażowanie emocjonalne, które nie do końca jest tutaj na miejscu, bo <laughs> no co, no wprawi w jakiś ból głowy, więcej problemów, coś na głowie, coś mi dochodzi. Dojdzie ci obciążenie, jak będziesz go tak przytulała i on ciebie, jak tak wejdziesz miękko w to wszystko i tak razem z nim, tak połkniesz tą jego energię, to dojdzie ci obciążenie, takie wiesz, dodatkowe jakieś takie myślenie, zobowiązanie, no czujesz go? Przykleja się do mojej nogi, no idzie za mną, idzie za mną dalej, mnie nie jest z tym wygodnie, nie, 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 nie jest mi z tym dobrze. I tutaj mam dylemat teraz, bo no to nie jest takie, że mogę się tak tutaj z nim przykleić, że to pasuje, że w tym czasie, że ta osoba. Są niedogodności i pojawi się dylemat, rozdroże, wielka niepewność, co zrobić. Jedno z Was może mieć taką zagwozdkę i drugie się zastanawiać. No ale dobra, no to ja już się tutaj poświęcę. No niewygodnie mi, ale będę go ze sobą miała, niech przy mnie będzie. Tak jak wiesz, taki pieseczek na smyczy tutaj prowadzony.
I może być tak, tego żal, tego szkoda, nie umiemy za bardzo się rozstać, ale tak to wisi w powietrzu z jakąś niepewnością i z pewną taką no, problematycznością, z czymś, co bardziej mogę odczuwać jako takie ciężary trudności niż jakaś wielka miłość. Także delikatnie, ostrożnie przyjrz się temu panu romantykowi i tak wiesz, bądź taka wyważona, to jest dla ciebie taka rada, bo on taki, wiesz, no taki czuły, tak smyranko, przytulanko, no cudownie, ale jakby nie widać na ten moment jakiejś wielkiej, szczęśliwej drogi dla was, ale dużo dylematów, dużo niepewności, takich tam. I dochodzi mi coś do myślenia, dochodzi mi kolejny obowiązek, jakieś sprawy mi dochodzą i czuję, że ojej, teraz to ja mam za dużo, teraz to ja już mam pełną głowę, już mi wychodzi uszami, oczami, ja już jestem po prostu, mam już na full. No, także to jest do rozsądnego pomyślenia i tak sobie to weźcie, potraktujcie, przyjmijcie, żeby sobie dobrze zrobić, a nie zrobić źle. No. Aniołeczki jeszcze co powiedzą. Klarowna komunikacja w tym wszystkim bardzo jest ważna, więc rozmawiaj z tą osobą od samego początku, jasno, precyzyjnie i też ze sobą rozmawiaj, słuchaj siebie. Bardzo ci tutaj aniołeczki mówią, zwracaj uwagę na swoją intuicję, ale też proś te anioły o znaki, bądź z nimi w kontakcie, bo one są, one tam czuwają nad tobą, zsyłają ci to, tamto, no takie rzeczy. No dobra, to tyle by było. No to co, wszystkiego dobrego, królowe, i słyszymy się wkrótce. Pa!